Cześć, witajcie w nowym roku. Przychodzę do Was z nowym filmikiem. Już wiele osób z Was spytało się mnie na Instagramie, kiedy nowy filmik. Niestety bardzo długo byłam chora, miałam zapalenie oskrzeli, gardła i szkoda mówić. Jeszcze trochę mam chrypę i kaszle, ale już o wiele mniejszym stopniu, więc jestem w stanie mówić w dłuższy czas, żeby mnie nie zadusiło. I ostatnio kilka dni temu na Instastory zrobiłam ankietę, jaki filmik chcecie pierwszy. Większość osób odpowiedziała, że Primark haul. Tak więc dzisiaj będzie ten haul Primarkowy. Drugą opcją były moje łupy z wyprzedaży ze sklepu Naked. Tak, i ten filmik będzie następny. Dzisiaj Wam po prostu pokażę te moje primarkowe zakupy. I to jest tak, to jest paczka trzecia i czwarta. W pierwszym filmiku była pierwsza i druga. I w momencie, w którym wrzucałam ten pierwszy filmik, przyszła mi trzecia paczka, więc bez sensu, żebym ja dogrywała. Tylko dzisiaj wam pokażę właśnie trzecią i czwartą. I w tym pierwszym filmiku nie pokazałam Wam jednej rzeczy, bo zapomniałam, kiedyś mi właśnie rzuciła się w oczy w szafie. I dzisiaj Wam ją pokażę, tak więc zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą jest torebka, którą mogliście już widzieć na moim Instagramie. Jest to torebka z kolekcji Disneya, na licencji Disneya robiona dla Primarka. Tutaj ma takie piękne uszka, a tu jest pikowana i tu jest, wysłowię się, tu jest wybijane właśnie motywem główki myszki Miki. Ta torebka jest bardzo pojemna, już tutaj bardzo dużo rzeczy mieściłam. Jest zapinana na bigiel, w środku jest zameczek. To była niestety limitka i mówiłem, że moja szwagierka ją chciała i ona się wyprzedała momentalnie i tych torebek już nie mam. Choć może gdzieś tam w niektórych krajach się jeszcze może gdzieś tam pojawiły, ale we Wiedniu już ich nie było. Choć możecie pytać pani Sylwii. O, bo oczywiście wszystkie te moje rzeczy, które Wam tutaj pokazuję w tym filmie, są od pani Sylwii. Są zamawiane u pani Sylwii. Ta torebka 59 zł chyba 59 zł, 59 albo 69, ale wydaje mi się, że 59. Drugą torebkę też pokazywałam na Instagramie. To jest torebka, którą chodzę teraz non-stop na co dzień. W ogóle nie ubierałam innej torebki, nie nosiłam innej torebki. Jest to taka torebka w stylu boho. Kojarzy mi się bardzo, bardzo mocno z Dr. Quinn, którą uwielbiam. Jest to połączenie zamszu ze skórą taką garbowaną. Ma tutaj nity, tutaj ma nity, tu jest takie kółeczko z frędzelkami i tutaj na tych elementach ma taki delikatny wzór wężowy. I pasek jest bardzo, bardzo długi, przez co mogę przewiesić na ramię, co ja nie lubię nosić jak torebek, ale tą noszę.
I duża klapa zapinana na napę. Tutaj nie ma zamka. Jest bardzo, bardzo pojemna. Jak widzicie, tu są wszystkie moje rzeczy. Tu się mieści i torba na zakupy, i duży portfel, i perfumy, i nożyczki, pilnik, i kremy do rąk, i wszystko, co jest potrzebne w damskiej torebce. I właśnie wszystko jest w takiej zgrabnej, zgrabnej formie. I ta torebka na wyprzedaży kosztowała chyba 39 zł. I widziałam na niektórych grupach, że te torebki jeszcze są. Nie wiem, czy one wróciły na wiosnę, czy to jest wyprzedaż tego, co było. Ale w każdym razie te torebki jeszcze widziałam, że dziewczyny robiły zdjęcia, że są. I ja jestem strasznie nią zachwycona. Piękna, piękna torebka. Kolejną rzeczą jest ta zapomniana przeze mnie w tamtym filmiku. Jest to sukienka, sobie taka basicowa sukienka w kolano. Ona kosztowała około 30 zł. To jest bawełna. Ja mam rozmiar 12, czyli 40. I ona jest na mnie taka fajnie, fajnie, fajnie taka nie obcisła, taka dopasowana i nie jest za luźna. O, taka w sam raz. Właśnie tutaj szeroki pasek, kurtkę jeansową albo żakiet i świetnie wygląda. Możliwe, że wam nagram przebitkę, ale nie obiecuję, bo robimy w tym momencie salon i w naszej sypialni jest wszystko, więc nie wiem, czy będę miała możliwość nagrać. Już się myślałam nawet, żeby kupić lustro do salonu, żeby tam nagrywać przebitki, ale to zobaczymy, jak wyjdzie. W każdym razie to jest taka sukienka, piękna, basicowa, bawełniana, fajna sukienka. Lubię takie rzeczy. Kolejną rzeczą to jest z tamtej paczki, są leginsy. One były na wyprzedaży chyba za 27 zł. Choć ja powiem wam, ja wam daję w przybliżeniu te ceny, bo ja naprawdę nie pamiętam teraz, tyle tego było. Jeszcze przed świętami. One są czarne. Ja mam rozmiar 38. I mają takie piękne na boku lampasy. Nosiłam je na święta. I teraz czekają na wiosnę, do takich lżejszych butów ciut. Mają wyższy stan na gumce. Bardzo. Ja uwielbiam leginsy z Primarka. To jest bardzo dobra jakość. One się bardzo dobrze noszą, bardzo dobrze piorą. Nie wycierają się w kroku, nie kulkują, nie wypychają się kolana, nie rozciągają się tu, bo tu bardzo lubią się rozciągać leginsy i kolory lubią się spierać, a te Primarkowe właśnie nie. Primark i H&M mają najlepsze leginsy moim zdaniem. I te są świetne, jak za 27 zł to są boskie. Wytarłam nos i wróciłam. Jednak mam katar jeszcze. Teraz będą dwa t-shirty, również z poprzedniego zamówienia. One były na wyprzedaży po 13 zł. Pierwszy to jest taki t-shirt biały z nadrukiem Portland Park Hill 1976. I nie wiem, co ten czerwony, nie doczytam się, ale bardzo fajny taki t-shirt do bluzy, do jeansowej kurtki, do skórzanej kurtki. Lubię takie właśnie basiki, teraz ostatnio coraz bardziej. I drugi t-shirt jest w moją ukochaną panterkę. Choć powiem wam szczerze, że musiałam go wyprać od razu, bo jak nigdy się z czymś takim nie spotkałam, ale to był jedyny top w Primarku, który śmierdział. Tak śmierdział taką tanią chińszczyzną, nie wiem dlaczego, to jest taka fajna bawełna, a śmierdział, nie wiem czego, i wyprałam go od razu i teraz już go nosiłam. To jest 40 bodajże, obie są 40, tak. I one są takie mniejsza rozmiarówka. On jest taki pod szyję Ciut dłuższy, tamta jest krótsza, biały jest krótszy. Ten jest taki ciut dłuższy i taki fajny, też za 13 zł taki fajny t-shirt. Fajnie wygląda z musztardowym swetrem, wam powiem, bo mam taki musztardowy sweter i razem to fajnie wygląda. I duże kolczyki do tego złote na przykład. Fajnie, fajnie. Kolejne rzeczy to są staniki. Pokażę wam tylko tak przylotem. Chodziło mi o to właśnie, żeby były możliwość ściągnięcia szelek i żeby były tutaj pod biustem taki szeroki pasek. To był komplet. Gdzie lecisz? Komplet. Tu mam pudrowy róż taki z przełamaniem szarości i jest taki kolor gołębi. I za te dwa staniki dałam 45 zł. Kolejne leginsy to są tym razem z tej czwartej paczki. Jest to rozmiar S 38 na 40. One były droższe, bo to jest nowa kolekcja jakaś. Ale już je nosiłam i są boskie. Są ciut grubsze. Są takie granatowo-czarne, takie delikatne kwiatuszki. Świetnie wyglądają z czarnym takim oversize'owym swetrem, z białym, z popielem, z takim pudrowym różem. Mam taki fajny sweter z Bonprix. Muszę wam w końcu nagrać ten haul z Bonprix. Mam taki fajny sweter właśnie z Bonprix, z szenili. I on idealnie gra właśnie z tymi leginsami. Do tego noszę teraz takie ciepluśkie skarpety fluffy, które mi wystają z botków. I to jest po prostu genialne, takie jak w filmach z lat 80. amerykańskich, bosko to wygląda. Mówię wam, super te leginsy są. I chyba sobie jeszcze muszę zamówić ze dwie pary. Muszę zapytać się pani Sylwii, jak jeszcze tam wzory są dostępne. Czyli to są te leginsy, one były droższe. Nie powiem wam, ile one kosztowały, ale jak tamte kosztowały 27, to te mogły kosztować około 39, tyle co w H&M-ie. Top, który zobaczyłam bardzo świeżutko przed wysłaniem paczki na stronie Primarka w nowościach. On kosztował 3 funty na stronie Primarka. I ja już go nosiłam. Jest to taki fajny, biały top, króciutki. Ja mam rozmiar S 38-40, jest idealny. I do wysokich stanów, do spódnicy z wysokim stanem. Tu jest właśnie delikatne takie pęknięcie. Jest taki fajna, dzianinowa bawełna. To nie jest ta zwykła bawełna, tylko widzicie, to jest ta taka dzianinkowa, fajna bawełna. I właśnie już pisałam pani Sylwii, że jak będą inne kolory, to żeby mi wzięła. Strasznie fajny. Jest delikatnie prześwitujący, ale do białego stanika to tak nie widać. Widzicie, to w tle widać moją rękę, ale nie widać, że ona prześwituje, nie? Fajne. I za 3 funty, choć pani Sylwia kupuje w euro, a ja przeważnie patrzę na tą stronę primarkową brytyjską, ale co do tej pory pani wysłałam skana, to... Screena, przepraszam, co screena to pani Sylwia mi znalazła, więc to bez różnicy. Fajny, fajny, strasznie fajniutki ten top. Teraz wam pokażę rajstopy. Rajstopy, które pani Sylwia mi szukała przez trzy paczki. Bo ja je widziałam na zagranicznych grupach, widziałam je na zagranicznym YouTubie, dziewczyny w Ameryce, w Wielkiej Brytanii.
Chyba w Niemczech też pokazywały, bo któraś niemiecka blogerka pokazywała właśnie te rajstopy. I u pani Sylwii były tylko małe rozmiary, S na M, a ja jestem wysoka, 180 cm wzrostu i potrzebuję L na XL, żeby te rajstopy mi nie zjeżdżały. I żebym kroku nie miała w kolanach, bo tak przeważnie mam w większości rajstopach. W większości rajstop, przepraszam. I to jest kolor granatowy L na XL, 4,5 euro, czyli 5 euro razy... No tak, ja dałam za nie 30 zł, czyli około, czyli mniej więcej tak się kalkuluje. I to są takie fajne, sweterkowe, grube, grube, to jest bardzo grube rajstopy. Ja uwielbiam rajstopy z Primarka, u mnie dobrze się noszą, przez wiele lat je mam i to są setki. To jest 100 den. Za 30 zł takie rajstopy będę miała na 3 lata. Teraz rzecz, którą już miałam i która mi nie wymagała, ale skusiłam się ze względu na kolor. Ceny Wam nie podam, bo to była rzecz od ręki sprzedawana. Momentalnie zaklepałam ja i jeszcze chyba jedna osoba i tyle, tego już nie było. Później tego postu nawet nie widziałam na grupie. Jest to komplet 3 ręczniczków do twarzy w takim pięknym turkusowo-morskim kolorze. Jestem teraz zakochana w tym kolorze, po prostu mam obłęd na wężowy wzór i na ten kolor. No, pantofel mi zleciał. Na ten kolor, jestem po prostu zakochana w tym kolorze. To jest 30 na 30, 100% bawełny. I powiem Wam, że miałam te ręczniczki, idealnie wchłaniają wodę, nic nie zostawia, dobrze myją, dobrze domywają twarz, dobrze się piorą, nie kulkują, nie tracą koloru, nie robi się taka szmata z nich. Tamte mam wcześniej czerwone i mam już chyba ze 4 lata. Super są. I te nie były drogie, kosztowały, nie pamiętam, ale kosztowały chyba około 20 zł. Teraz rzecz, którą po prostu szukałam ze 3 albo ze 3 lata, tak. Moją ukochaną bajką jest Piękna i Bestia. Na filmie byłam chyba ze 3 razy w kinie, bajkę znam na pamięć wszystkie części. I wiem, tylko w Primarku pojawiły się te filiżanki, pewnie już wiecie, o co chodzi. To bardzo chciałam, ale oczywiście nigdzie nie było. Prosiłam znajomych, prosiłam koleżanki, ale nie znalazły. I teraz pani Sylwia chyba za 3 razy chodziła za tym i jest bryczek. Filiżanka Disneya kosztowała 45 zł. Jest prześliczna. Jestem po prostu totalnie zakochana w bryczku. Już piłam tyle razy z niego kawę i nie myłam w zmywarce. Okej, nie myłam go w zmywarce, ale myłam go ręcznie. Ludwikiem się pięknie domywa, nie zostają żadne zacieki, widzicie, jest czyściuteńki, nie zostają żadne zacieki. I super wygląda kawa, o wiele inaczej w nim smakuje. Jest taki słodki. I mam jeszcze z second handu, właśnie z Primarka top z bryczkiem, tutaj jest bryczek. On jest też pod szyję, taki popielaty i komplet super. I bryczek. Ja w ogóle mówię, mam fiksację na myszkę Miki, Piękną i Bestię i Harry'ego Pottera z Primarka. To jest po prostu fioł, tu, tu, tu. Jak to mówił Louis de Funès, fixum derdum. Nic więcej. Piękne.
Jeśli jesteśmy teraz w temacie kubków, to pokażę Wam prezent urodzinowy dla mojej Kasi. Ja poproszę Kasię, żeby... Kasia, jeśli oglądasz ten filmik, to przewiń. Po urodzinach sobie możesz obejrzeć. Ale ja poproszę Kasię wcześniej, żeby nie oglądała tego filmiku na świeżo, tylko dopiero po urodzinach. Bo to jest prezent dla mojej Kasi. Kasia ma w tym roku 30 urodziny, tak samo jak ja. I każda z nas ma właśnie swoje ulubione motywy i ulubionym motywem mojej Kasi jest Pusheen. To jest kot Pusheen. Jak tylko zobaczyłam właśnie, że pani Sylwia wystawiła tą rzecz na grupie, mówię: Pani Sylwio, proszę mi to kupić, bo Kasia już niedługo ma te urodziny i będzie do prezentu. I mówię mojemu Pawłowi, super, i znalazłam coś dla Kasi. I patrzcie, jest to zestaw, kubek, tarka, taki malutka motewka i ten taki zestaw na cappuccino, co się robi wzorki na kawie. I to jest przepiękne. To jest cena na tym 9 euro. Tu mamy cenę 9 euro. I widzicie, to powinny być cappuccino set. I tutaj mamy na kubeczku napis Cat Puccino. Cat Puccino, czyli cappuccino z Pusheenem. I po prostu myślę, że Kasia to zobaczy jeszcze w jej ulubionym miętowym i pudrowo-różowym kolorze. Ja wolę takie mocniejsze kolory, ale Kasia miętę i róż uwielbia. Myślę, że naprawdę z książką, dobrym kosmetykiem, czekoladą, to prezent dla kogoś jest idealny i jeśli ktoś po prostu lubi takie motywy, a ja wiem, że Kasia lubi, więc myślę, że dla niej to ona naprawdę się z tego ucieszy i będzie miała pamiątkę na lata i szczególnie na 30 urodziny, więc wam mówię, że nie, i ja jestem zwolenniką, że nie trzeba wydawać milionów monet, choć można, jeśli się chce, to można, żeby znaleźć komuś właśnie taki fajny prezent i do 50 do 100 zł można kupić super prezent. I ja jestem tego zdania i wyznaję tą zasadę. Więc jak ja za to na wyprzedaży dam 36 zł, mam dwie książki dla Kasi, czekoladki, zaprosimy ją na imprezę i myślę naprawdę, że to jest fajny prezent na 30. Kolejna rzecz jest już tym razem dla mnie, jest to również rzecz z wyprzedaży. Mam jeszcze trzy rzeczy z wyprzedaży i jedną z normalnej kolekcji. I to jest kubek Primark Disney. Kubek, na który się wcześniej czaiłam, ale tak mi wcześniej było szkoda pieniędzy, bo on kosztował około 50 zł. Teraz na wyprzedaży chyba kosztował 25 zł. I za 25 zł jest super kubek. Choć wolałabym chyba z główką myszki Miki, tam było jeszcze, były tam chyba trzy rodzaje, ale na wyprzedaży pani Sylwia znalazła tylko ten. On jest tą falbanką imitujący spódniczkę myszki Mini. I naprawdę Primark mnie zaskakuje swoim designem kubków, ma tak oryginalne, fajne kubki. I właśnie większość robione na licencji Disneya. Teraz już wysłałam zdjęcia dwóch kolejnych pani Sylwii, żeby mi znalazła już regularnie. Mówię, mam fioła totalnego, a ja lubię kubki. Co jakiś czas mam fiksację na innym tle, ale w każdym razie ten kubek kosztował około 25-27 zł i jest super, jest bardzo pojemny. Szukam Wam pojemności tego kubka, żeby Wam powiedzieć, bo ten Bryczek miał mniejszą pojemność, ale tu chyba nie piszę. Miniemouse jest w środku napis. Podejrzewam, że on ma około 350 ml. Tutaj wchodzi 200 ml. A ten Kasi mam... Kasi też ma około 400 ml, tak tu piszę. Bardzo, bardzo... O, mam katar, już mi się podkład wytarł, bo mam taki ciulowy podkład, który chcę zużyć. Kolejne dwie rzeczy to jest biżuteria. Bardzo dawno nie miałam biżuterii z Primarka. Kurczę, nie wysłowię się na koniec filmu. I te rzeczy są z wyprzedaży, chyba obie kosztowały po 10 zł. Tutaj mam zestaw trzech naszyjników, taki choker ala skórzany z nitami, z którymi mnie nie interesuje, ale chciałam właśnie ten taki delikatny łańcuszek i tutaj jest delikatny drugi łańcuszek z krzyżykiem. Taki set. Bardzo elegancko, fajnie, delikatnie to wygląda. A drugą rzeczą są takie kolczyki, delikatne, fajne kolczyki. Przezroczyste. I mówię, obie rzeczy kosztowały około 10 zł. Fajne, delikatne rzeczy. Dwie ostatnie rzeczy to są dwie pary butów. Najpierw Wam pokażę buty z trzeciego zamówienia. Nie, przepraszam, teraz te buty przyszły razem, tylko że jedne zamawiałam od razu po dostaniu trzeciej paczki, a drugie teraz na sam koniec. Pierwsze to są sandałki z regularnej kolekcji. Są to sandałki dla Disneya. Znaczy robione na licencji Disneya z kokardką myszki Mini. Ja mam obie pary w rozmiarze 39, to jest mój rozmiar primarkowy. Tutaj jest taki delikatny motyw właśnie myszki Mini i napis Disney. I chyba te sandałki kosztowały 55 zł. Są przepiękne. Na lato będą idealne. I drugie botki. Teraz to są botki. Ja już je widziałam w wielu kolorach. I szczerze mówiąc, żaden mi się nie spodobał, szczególnie w tej regularnej cenie chyba 79 albo 89 zł. Ale one były teraz na wyprzedaży za 39 zł i były akurat te popielate i te popielate mi się strasznie spodobały. I są prześliczne. Tutaj mają takie dwie sprzączki. Tu jest taka czarna guma. One są szersze w palcach. Ja mam wąską stopę, ale tu mnie większość botków ciśnie. A te są fajne, bo są szersze. I z boku są zapinane na zamek i mają gumową podeszwę. Więc fajnie, bo się nie będzie tak ścierać jak te plastiki. O, to jest jeszcze jakaś metka. I fajne teraz będę, i teraz te buty będę miała na wiosnę, do jeansów, do leginsów, do spódnic, właśnie do krótszej ramoneski. Fajnie, fajnie, strasznie fajnie To wygląda. I to by było dzisiaj na tyle. To są wszystkie moje zakupy z Primarka, trzecia i czwarta paczka. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Trochę mam inaczej położony statyw z telefonem, bo dalej nagrywam telefonem, jednak ze względu, że nie mam miejsca, to nagrywanie lustrzanką bym musiała chyba jeszcze z miesiąc poczekać, bo zanim zrobimy ten salon. A wiele osób właśnie z Was chciało ten filmik. Jeśli Wam ten filmik się podobał, to napiszcie. Możecie zostawić kciuka w górę. Możecie zostawić kciuka w górę i możecie zostawić suba, choć nie musicie. Ale jeśli chcecie być na bieżąco i żeby YouTube Wam przypominał o moich filmikach, to będzie mi bardzo, bardzo miło. I do następnego. Cześć!